Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii. Serii yy, Niecodzienne bitwy, ponieważ to jest czołg Skoda T dwadzieścia cztery. Właśnie na mapie Erlenberg. Jeszcze nie zadałem yy, tych misji, co trzeba zrobić. Dlatego to drzewko najpierw idę, bo to najłatwiej. Yy, no a później będę te trzydzieści cztery szedł i tak dalej, i tak dalej, aż dojdę gdzieś ciekawie. Yy, będę wam yy, to wszystko pokazywał z tego, yy, co ja doszedłem. No i tu tytuł odcinka zgrana drużyna podstawa, ponieważ normalnie bym nie wygrał, bo to jest bardzo słaby czołg, ale z drużyną dajemy radę. Słaby pod względem pancerza i przeładowania, resztę rzeczy ma dobre, uszkodzenia ma dobre, yy, jak na mój, yy, jak na moje wymagania penetrację. No ale niestety yy, przeładowanie siedem sekund z takim, takiego słabego działa. Słabego jak na siedem sekund, ale ogólnie jakby na trzy, na cztery to by było dobre działo. No i tutaj mierzymy i mierzymy, ale się nic nie udaje wymierzyć. Później będziemy dali radę, ale na razie czekamy. Na piątki rzuci, znaczy na szóstki rzuciło, więc trochę trudniej będzie. I tak trochę tu obrażeń zrobiłem. I tak, na wszystkich czołgach trzeba mieć y, trzy te odłamkowo burzące na resetowanie bazy. Y, w trollach szczególnie na granie i także resetowanie bazy, jak coś się też nie może przebić. Jak działa większego kalibru na swój tier, przed sto dwadzieścia na szóstkach, siódemkach, ósemkach to dobra. sto pięćdziesiąt na dziesiątkach stówki, czy sto osiemdziesiąt trójka na F L dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Ale na przykład jak mało pocisków bierzecie, yy, no i w ogóle wam nie starczy, to wtedy tych burzaków w ogóle nie bierzecie i próbujecie na, no na te inne grać, bo czasami yy, nie ma takiego powodu, żeby bazę kapować, albo nie ma w ogóle bazy. Yy, są takie sytuacje. Na przykład wy macie bazę i nie musicie jej resetować i yy, no to wszystko jest tu. I tu czemu nie widzę? Dorwaliśmy go. Przyspieszenie razy jeden, a wy go nie widzicie. O co chodzi, nie wiem. Ale jedziemy dalej. To był y, Wolverine. Nie, T sześćdziesiąt siedem, bo tu był. Wolverina tu nie było. Ale i tak damy radę. Trochę dziwnie mi mówić, bo po dentyście jestem. Żartuję. Tako. I... Yy, jest tako, no i yy, gramy dalej. Dlaczego wy tu nic nie widzicie? O właśnie, Churchill. Tu jest penetracja, normalnie bym się odbił, ale tu tak ładnie wchodzi wszędzie, gdziekolwiek, znaczy to wie, że słabo opancerzona jest. I kolejny strzał, i chyba kolejny się uda, nie udało się. I widzicie, tu nam podjeżdżają, więc jest super. Pałka i zniszczona. Dwa kile po mojej stronie, Hellcat mnie trochę bił, ale tu zostanie zniszczony. Pyk, trzy kile.
I tu nie wiem, co mnie strzelał. Hellcat mnie strzelał. Yy, to coś się zepsuło. Hellcat mnie strzela, a widzicie, że Hellcat, Hellcata już nie ma w ogóle tutaj.
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Hellcat już był pokonany, a no otrzymałem obrażenia trochę po jego unicestwieniu. Yy, więc błąd gry, że mi pokazywał, że Hellcat mnie atakuje, jak już go nie było. No nic nie poradzę. O, tu chciałem we włas.
Tym go nie pokonamy.
Blisko było, ale nie udało się. Tu po... Do, po, do takich luf słabego kalibru burzaki w ogóle nie, nie zadają uszkodzeń.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Do resetowania bazy jak najbardziej, w jakieś segmenty i tak dalej, ale no do zadania obrażeń małe kalibry nie. Tutaj się chyba nie uda, nie udało się. Ale mamy trzy kile i jedziemy dalej, dwanaście dwa, więc zaraz będzie koniec bitwy przypuszczalnie. Tylko niecodzienne bitwy, ponieważ tym czołgiem za bardzo tak nie było. I no niecodzienny wynik jak na ten czołg na siebie nakręciłem, bo nie umiem grać medami. Wiecie, że ja czołgi ciężkie, niszczyciele z obrotowymi wieżyczkami. Takie rzeczy, no dlaczego tu są takie lagi? Lagi nie do oglądania. O, może teraz troszkę lepiej. A jednak nie, no. Trzeba to będzie zobaczyć. Frapsem nie powinno być lagów na nagraniu.
To musiał poczuć.
Tu szczęśliwy strzał, tu się nie udało. O, tutaj. Co ja robię? Tego było trzeba klepać. O, zniszczony. cztery kile.
Dorwaliśmy go.
Szczęśliwie środek celownika poleciało. Im więcej obrażeń otrzyma, jakbym go tłukł. I tu zaraz artylerię skończą. I będzie ci tyle w tym temacie. Jak widzicie, jeszcze dużo pocisków podstawowych mi zostało. Yy, pociski burzące i goldowe także. Goldowe sto osiemdziesiąt penetracji, czyli siódemki. A jeśli ktoś się nie boi kosztu, to ósemki też są yy, dobre, ale piątką na ósemki to za bardzo nie losuje. Ale czasami wylosuje z kilka razy. Yy, jak będziecie go długo mieć, jak nie od razu go sprzedacie po zrobieniu czegoś, no już zostanie pokonany. Pokonany zostanie, myślałem, kurde, czemu oni go nie pokonują? Już pokonany jest. No więc właśnie, myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie oraz oceniajcie. Yy, oglądajcie i łapkujcie, komentujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!